No i siemaneczko, widzę, z tej strony ja, DIREK Gaming. Dzisiaj, dzisiaj widzowie robimy sobie tier listę Game Passów w gierce. To co widzę, lecimy. I uwaga znowu. piętnaście Egg Hatch.
Siema w ogóle.
Siema. I słuchajcie. Moim zdaniem widzę, to jest potrzebny Game Pass. No więc dam go no, na pięć, więc, no bo jednak no jest dobrze, no piętnaście petslotów też, no bo inaczej byśmy nie osiągnęli dziewięćdziesięciu dziewięciu otwierania jajek i petów, gra, gracze free to player by nie osiągnęli więcej. To jest auto hatch? Co to jest?
To jest co?
To.
Czekaj.
Naprawdę, widzowie, widzowie, co to jest? To.
Nie wiem, zobacz w sklepie.
Dobra, widzę, chodźmy tutaj. I zobaczcie, czy taki Game Pass tutaj jest. Autofarma jest tutaj? W tej playliście. A, to to może być autofarm. Dobra, widzę, skusiliśmy to. Może być autofarm. To. No to co dobra, to no autofarm dam na samą górę. Autotepera na czwórkę, bo jednak cię, no autofarma jest naprawdę dobrym Game Passem. Jeżeli chcesz otwierać jajka i przy okazji też farmić walutę. O, a dobra. Autotapę, bo to dlatego, że szybko ładuje ultimate, ale dobra. E, no, Huge Countera dam no, na czwórkę też, no bo to jest dobre. No, to dam na czwórkę też. Magic X. To jest moim zdaniem najlep- jeden z najlepszych Game Passów, to daję go na szóstkę. Daycare to no gdzieś tak na trójkę, bo jednak nie za dużo nam to daje. Super Drop dam na pięć i Ultra Lucky. Ultra Lucky widzę też jest dobry Game Passem, ale ja jednak widzę, warto go dać na piątkę, bo jednak no to jest trochę jednak, ale bo jednak widzę, daje tylko na przykład no, daje tylko osiemset procent, no i V I P. V I P-a moim zdaniem widzę dam na pięć, nie na śmieć, bo jednak widzowie Midas Roblox dał na najniższą pozycję, a jeżeli na przykład jest Clan Battle na questy I trafisz się same questy na rozwalanie diamentów typu tysiąc pięćset i dziesięć tysięcy gemów, to ten V I P widzę jest przydatny. Jak i też do robienia rangi, więc... A teraz widzę wam tłumaczę cenę. Huge Hunter chyba trzy tysiące sześćset, jeżeli się nie mylę.
Jest.
No, Lucky no dwieście siedemdziesiąt pięć. Daycare sloty sześćset dwadzieścia pięć, jeżeli się nie mylę. Autotaper trzysta pięćdziesiąt chyba. V I P czterysta. Ultra Lucky osiemset. Super Drop dwa tysiące czterysta. piętnaście Equipets chyba sto siedemdziesiąt pięć, jeżeli się nie mylę. Dodatkowe jajka sześćset pięćdziesiąt pięć, jeżeli się nie mylę chyba. Medic X tysiąc dwieście i Autofarm sto siedemdziesiąt pięć. No więc no. No, ale dobra widzowie. Dobra widzowie, widzowie, wróćmy do Pet Simulatora. Tora i do giveawayu. Bo dzisiaj widzę wam coś rozdam. Coś rozdam. Dam. W ogóle jakieś polowe trafiłem. A i w ogóle widzę, kupiłem, w ogóle, w ogóle widzę, kupiłem, kupiłem takiego oto Ultimate'a, więc jest git, no ale nie, co dzisiaj wam rozdać. Hmm. Hmm. A dobra, widzę, dzisiaj wam rozdam sto tysięcy gemów.
Ona widzę komentarz.
A aby wygrać, napiszcie sło, słowo, słowo tier lista, tier list będzie, pewnie wam się, pewnie wam widzę, napiszę wam na ekranie w montażu, co macie napisać. No i w następnym odcinku pewnie podejdę tutaj i wpiszę nick. Jakby co widzę, to rozdałem poprzedni giveaway. Akurat, niestety, niestety widzę, ale akurat w T N T-kach go rozdałem, bo no, wtedy widzę, kupiłem Huge'a i wtedy, gdy już widzę gemów nie posiadałem, ale dobra. A jeśli, jeśli widzę, co widzę, to mój nick do mailboxa, no tutaj macie. No i pewnie, że wam się na ekranie wam się widzę wyświetla. Tla.
No, ale dobra, widzę, no to co? Co dobra, widzę. No. To co dobra, widzę. Dobra, widzę, to co? Odpalę auto hatcha. Wracam tutaj i otwieram jajka. A ja wam widzę za dzisiaj dziękuję, więc co? To co, wi- to co widzowie? Do następnego.